Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przegląd marketu, bo mieliśmy tak reset dropów, była nowa aktualizacja. Pogadamy sobie o tym wszystkim dzisiaj. Zaczynając od resetu dropów, no to klasycznie środa, mamy te spadki. Jak coś wam dropnie, no to polecam tam przetrzy-, przetrzymać dwa trzy dni, no i sprzedać trochę zawsze drożej, więc no możemy sobie obczaić, czy jest coś niesamowitego. Mm, raczej nie, raczej podobne totalnie schematy tutaj zachodzą. Załamania, no to nisko w sumie, znaczy w sensie złoty dwanaście to, to nie tak bardzo tutaj spada. E, skrzynia odrzutu, e, okej, siedemdziesiąt trzy grosze, osiemdziesiąt pięć. E, ciekawe czy, bo nie, nie sprawdzam ich jakoś, ale czy na przykład kupując w dołkach, sprzedając w jakichś górkach, można na tym zarobić po podatku. Pewnie, pewnie jest jakaś taka opcja, na kilowacie wiem, że była. Dobra, tutaj, okej, też sobie spada. E, ile? No siedem poniżej trochę, chyba, czekaj, ile? Ta, no prawie siedem ziko, kilowacik, no okej, on też fajnie się otwiera, nie? E, przebił chyba załamanie aktualnie, no co, a teraz jest no drogi dosyć, w miarę. Także no, no ale to nowa skrzynka to też pewnie ma taki efekcik swój. E, dalej nowa aktualizacja, nie, nie ma nic niesamowitego. E, można usunąć sobie teraz schowki <laughs> z ekwipunku. Także mocna aktualizacja. E, no i tak właściwie to tyle z nią związanego. I o, fajnie, nie, karambit. O, fajny co, właśnie doszedł mi. E, no teraz Rafikos w końcu z kosą. I Entropik mi się zaczęło trochę skupować. No, fajnie, tylko zaraz mi się skończy budżet, muszę coś opchnąć, żeby to, żeby to, to ten było skupowane dalej. To, co mnie w sumie jeszcze ciekawi, to na pewno Sztokholm. Zobaczmy jak na bafie. No kandydat sobie spada, no sobie tylko spada osiemnaście juanów około. Aktualnie to jest. Zobaczmy Sztokholmik, Challengersiki. O, mieliśmy dwadzieścia juanków, coś tu się wydarzyło. Teraz natomiast znowu tam leci pikiem w dół. dziewiętnaście czterdzieści, za ile są wys-, okej, to tyle samo. Yy, no mam nadzieję, że jeszcze spadnie, no bo mówię, ja chcę to kupić. <laughs> Chcę skupić tych Challengersów, także jak osiemnaście juanków nawet niżej, to, to bardzo fajnie by było dla mnie. Yy, no bo wiecie, yy, tak jak zresztą o Sztokholmie mówiłem, już nie będę gadał, no. Chciałbym go sobie skupić. I no promocji na Kopenhagę. Jak nie ma, tak nie ma. Yy, kiedy będzie? Spodziewałbym się gdzieś, no ten następny tydzień. Też jeśli chodzi o samą Kopenhagę, Contendersi dwa dziewięćdziesiąt dwa Ziko na markecie Steam. No jest ciekawie, ciekawe na pewno ceny. Czempiony tutaj naj, naj ten, najdroższy, aktualnie najdrożsi. No i supply'owo, legendy i, i, i kandydat tutaj się bije. Co jest, ale Challengersów jest strasznie mało.
Okej. No i przy takiej, wiadomo, kontendersi w teorii mają najlepsze naklejki. Natomiast przy tak małych supplyach, no to wiecie, może się okazać, że mm, przez to właśnie, przez te supply'e coś innego będzie lepsze. No a challengersi ciekawie wyglądają. Wiadomo, że to nie ma co też tak patrzeć na te e, supply'e. A, dobra, ty, bo jestem odklejony. Nie, mm, okej, patrzyłem na autografy. <laughs> Okej, to tutaj w sumie podobnie mamy legendy i challengersów. No to ci kandydaci strasznie wybili się w górę. Kurczę, bardzo, mm, bardzo jest duża przewaga supply'owa. No i mimo tych właśnie fajnych naklejek, no to może być problem. Choć jeszcze jak to będzie, zobaczymy. Wiadomo, trzeba poczekać na promocję i, i tam będziemy dopiero mogli coś tam więcej mówić. Wtedy zobaczymy, jakie te supply'e będą. Będziemy mogli ich poró- je porównać do poprzednich majorów. No nic, czekamy o parę osiemdziesiąt groszy. Napiszcie, czy coś tam działacie sobie aktualnie na markecie, czekacie, co tam u was. Dzięki, cześć, papa.